Justyna Żyła po raz kolejny została zaatakowana przez Iwonę Pavlović. Pomimo swojego ostatniego, udanego występu w programie, jurorka programu i tak postanowiła ją skrytykować. Tym razem Czarna Mamba zarzuciła byłej żonie Piotra Żyły lenistwo. Justyna Żyła nie ma łatwego życia z Iwoną Pavlović. Jurorka tanecznego show, która przez swoje zachowanie doczekała się swego czasu pseudonimu Czarna Mamba, postanowiła po raz kolejny zaatakować byłą żonę skoczka narciarskiego. Tym razem specjalistka w zakresie tańca zarzuca celebrytce lenistwo. Justyna Żyła atakowana przez Iwonę Pavlović. Jurorka zarzuca lenistwo gwieździe. O tym, do jak bardzo nieprzychylnych komentarzy jest zdolna Iwona Pavlović, najbardziej przekonała się Justyna Żyła, która już od swojego pierwszego tańca w programie jest w centrum regularnych ataków ze strony jurorki programu. Niestety, nie tylko biorący udział w programie zawodnicy mocno komentują starania kobiety. Wśród nich są także internauci, którzy swoje frustracje przelewają właśnie, dość krytycznie oceniając blogerkę. Tańczyłaś jak przedszkolak, słowo tańczyłaś to za dużo. To był występ i myślę, że znasz tę nomenklaturę swoją, to był taki mizerny skok bez zaznaczonego telemarku. Pozostaje ci walka o S M S Y Masakra, podsumowała występ gwiazdy Pavlović. W drugim odcinku show, postawa członkini składu oceniającego występy wcale nie była lepsza. Pavlović stwierdziła, że Żyła, tańcząc ze swoim partnerem, wyglądała jak umierający łabędź. Zawiesiłaś się w ramionach Tomasza jak umierający łabędź. Uważam, że nie masz pamięci tanecznej, nie masz równowagi, nie masz pionu, masz złe stopy. Po prostu pracuj nad wszystkim, powiedziała jurorka programu. Teraz, Pavlović przed kolejnym odcinkiem Tańca z Gwiazdami znów postanowiła odnieść się do postawy Żyły w programie i skrytykować jej lenistwo. Na pewno było lepiej niż tydzień temu. Ale ten postęp jest bardzo mały. Może Justyna jest po prostu leniwa. Zastanawiała się jurorka. Żyła odpowiada na krytykę Pavlović. Nie da się ukryć, że krytyka ze strony Iwony Pavlović była bardzo bolesna dla celebrytki. Sama Żyła postanowiła odnieść się do słów jurorki, mówiąc, że nie przejmuje się nimi, a sama będzie starać się regularnie podnosić poprzeczkę. Tyle na ile uważali mnie ocenić, na tyle mnie ocenili. Iwona wyraża swoje zdanie, jest profesjonalistą w tym, co robi i wie co mówi, a ja będę starała się, żeby poprzeczkę podnosić coraz wyżej, powiedziała Party P L Justyna Żyła. Nie wiadomo jednak, czy w następnym odcinku widzowie będą wciąż wyrozumiali tak, jak do tej pory.